Paweł, jak firma HORSCH wpasowuje się w rolnictwo jutra, rolnictwo technologii 4.0?
Technologia 4.0 to jest bardzo obszerny temat. Wpisujemy się naszymi produktami, jeżeli chodzi o technologię oprysku, z perspektywy dostępu technologii związanych z opryskiem punktowym, opryskiem pasowym. Ta technologia jest dostępna już od dzisiaj w naszych opryskiwaczach. Rozbudowujemy również technologię dla oprysku standardowego w oparciu o system pneumatyczny, ale również o system PWM, gdzie sterujemy impulsowo naszymi dyszami. Więc ta technologia jest już teraz dostępna. Skupiamy się na tym, żeby podążać za rozwojem rolnictwa 4.0 i skutecznie aplikować każdy środek. Najważniejsze, musimy o jednej rzeczy pamiętać, najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby precyzyjnie sterować belką opryskiwacza. Technologia jest już dostępna, ale ta podstawa jest najważniejsza, czyli sterowanie belką opryskiwacza na system Boom Control, który jest opatentowany. Sterujemy belką opryskiwacza na poziomie 25-30 cm od łanu. Jesteśmy bardzo blisko łanu. Dzięki temu to jest podstawa. Możemy celnie i skutecznie uderzać środkami, uderzać zabiegami w łan, w miejsca docelowe.
No właśnie przed Łukaszem Sobiechem przemawiał Teodor Lep, przedstawiciel waszej firmy. Bardzo ciekawy wykład. Opowiadał właśnie o precyzji i bezpieczeństwie zabiegów. Co wyróżnia firmę HORSCH w tej materii?
W przypadku precyzji odniosę się do tego pierwszego pojęcia, tak jak Teodor Lep również zaznaczył, precyzja to również ochrona przed znoszeniem. To jest bardzo ważny aspekt wykonania prawidłowo oprysku i bezpiecznego dla środowiska, tak? W momencie, kiedy jesteśmy w stanie obniżyć belkę 25 cm, 30 cm od łanu, w znaczny sposób niwelujemy negatywny efekt znoszenia oprysku. Kolejny aspekt bezpieczeństwa to jest, chcemy stosować opryskiwacz, mieć opryskiwacz w naszym gospodarstwie i stosować wiele różnych zabiegów. Nie będziemy kupowali opryskiwacza, który będzie dedykowany dla jednego wyłącznie zabiegu herbicydowego. Stosujemy różnego rodzaju odżywki, herbicydy w zbożach, w rzepakach, w kukurydzy, więc jest wiele zabiegów, które wykonujemy w ciągu roku w naszym gospodarstwie, dlatego bardzo ważne jest, żeby utrzymać zbiornik cieczy roboczej w czystości. W naszym rozwiązaniu, w tak zwanym systemie CCS, to jest system ciągłego mycia opryskiwacza w oparciu o dwie pompy, jesteśmy w stanie skutecznie zapewnić bezpieczeństwo stosowania oprysku w kolejności, czyli te, które następują po sobie. Rolnik może być pewny tego, że nie przypali upraw, nie zaszkodzi im przechodząc z zabiegu na inny zabieg. To jest bardzo ważny aspekt, który jest dla nas, również jeżeli chodzi o firmę LEP, bardzo istotny, dlatego rozwijamy ten system mycia, cyrkulacji wody wewnątrz opryskiwacza, tak żeby zapewnić bezpieczeństwo stosowania środków i zabiegów w gospodarstwie.
Czyli technologia w służbie człowieka.